ósmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok to dla nas Elblążan szczególny dzień. Dziś wspominamy wydarzenie sprzed pięciuset lat. ósmego marca tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku udało się uratować miasto przed najazdem Krzyżaków. Dokonał tego według legendy nie rycerz, nie żaden dostojnik, ale zwykły chłopiec, czeladnik piekarski, który w chwili zagrożenia zachował zimną krew. Swoją łopatą przeciął sznury utrzymujące kratę w bramie, która opadła i odcięła najeźdźcom dostęp do miasta.
Aby upamiętnić to wydarzenie, na polecenie króla Zygmunta Starego dolna część bramy, od strony północnej, wzmocniona jest granitowymi płytami, w których wykuto wzór łopaty Piekarczyka, a dzień ósmego marca do pierwszego rozbioru Polski był w Elblągu miejskim świętem. Chcemy dziś zaprosić wszystkich mieszkańców naszego pięknego miasta do świętowania i z radością ogłaszamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy rokiem Piekarczyka.
Pietrek, obudź się! Pietrek, wstań, już świta, spóźni się i majster będzie się gniewać.
Ola Boga, Matuś, już wstaję, już idę.
E, łopatę weź nie zapomnij i sprawdź się dobrze w piekarni, ludzie na chleb czekają.
Dobrze, Matuś, już lecę. Tylko łyk wody wezmę i już mnie nie ma. O Matulu, gdzie ja jestem? Niby moje miasto, ale jakby inne. Ki diabeł. Brama jest, ale gdzie są mury obronne? Kamienice są, ale gdzie moja piekarnia? Ola Boga. Witaj, szlachetny panie. Zechcesz mi rzec, w jakim grodzie się znalazłem?
Dzień dobry, chłopcze. Nie jesteś stąd? Jak, gdzie twoja grupa? Jakiś happening robicie? Przedstawienie?
Nie rozumiem, dostojny panie.
No dobrze, więc znajdujesz się w Elblągu, pięknym i nowoczesnym mieście położonym na Warmii, które liczy już prawie osiemset lat. Ciekawe są jego dzieje, zwłaszcza czasy Krzyżaków, ale o tym chyba już wiesz.
Krzyżacy?
Wiedziałem, że coś knują. To dlatego macie, panie, taką dziwną zbroję i przyłbicę na twarzy.
Nie, mój drogi, to maseczka antywirusowa. Dzisiaj walczymy z innym wrogiem, małym, ale równie groźnym. A swoją drogą to bardzo ważne, też powinieneś ją założyć. Weź, mam zapasową.
Dziękuję, szlachetny panie.
Wow, ale to pięknie.
Jak kolorowo.
Ojejku, zobacz, Piekarczyk. Ale fajnie, zrobimy sobie z nim zdjęcie. Przepraszamy, czy możemy zrobić zdjęcie? Będziemy miały miłą pamiątkę z wycieczki.
Super, dziękujemy. Dobrze grasz tego Piekarczyka, a nawet jesteś do niego podobny.
A co to? Kto to? To ja? Ale jak? Dlaczego?
No jak to? Odgrywasz postać i nic o niej nie wiesz? Przecież tu jest napisane. Piekarczyk, legendarny obrońca Elbląga w tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku, przecinając łopatą linę podtrzymującą kratę w bramie targowej, odaremnił najazd wojsk zakonu krzyżackiego na Elbląg.
Co wy mówicie? Ja uratowałem miasto? Nie, ja, to niemożliwe. Ja nie, ja...
On jakiś dziwny, no nie? Jak z innej epoki. Albo taki dobry z niego aktor, albo...
No, mm, my się już z tobą pożegnamy. Miło było cię poznać. Cześć.
Pa.
Nic nie rozumiem. Ja chyba dalej śpię, ale ten sen taki dziwny. Ten Elbląg też. Ale że niby ja go ocaliłem, to już śmiech. Mamy w grodzie wojów, mocarnych chłopów, a ja tylko bugi łopatą z pieca wyciągam. Gdzie mi tam do walki? Muszę się obudzić. Pójdę w tamtą stronę.
Ludzie, krzyżacy atakują miasto. Kto żyw na mury, na mury, bronić się będziemy.
Rety, toć to moje matula woła. Lecę do bramy, może co pomogę.
Tak to Piekarczyk miasto uratował, a my możemy dziś z tego powodu świętować.
Teraz posłuchamy piosenki o naszym bohaterze w wykonaniu solistów szkolnego chóru Słoneczny Skład.
Piekarczyk chwat z Elblągiem za pan brat. Buzia jego rumiana, oczy czujne od rana. Kiedy dojrzał zagrożenie, nie miał czasu na trąbienie, bo zamiast wypieku chleba, dla miasta ratunku trzeba.
Nie zwlekał, chwycił z drewna łopatę i przed krzyżaka nosem opuścił żelazną kratę. Jednym w linę uderzeniem, co legendy jest wspomnieniem, chłopiec pracowity, sławą wybawcy okryty.